Zdarza Ci się, że jesteś zazdrosny o swojego partnera? Dzisiaj powiem Ci, jak zazdrość wpływa na uczucia Twojego partnera do Ciebie i dlaczego może Ci bardzo zaszkodzić, zwłaszcza wtedy, kiedy rzeczywiście masz o co być zazdrosny. Zacznijmy od tego, że zazdrość w takich niewielkich ilościach, okazywana sporadycznie, nie jest szkodliwa dla Twojego związku. Dla Twojego partnera to może być wręcz miłe, że czasami okazujesz jakąś niewielką zazdrość, pod warunkiem, że nie budzisz przy tym wrogości. Natomiast zazdrość okazywana regularnie to jeden z sześciu najgorszych błędów, które łamią równowagę zaangażowania i bardzo mocno odpychają od ciebie twojego partnera. Jeśli chcesz poznać wszystkie sześć błędów, to już teraz koniecznie kliknij w kartę, która gdzieś tutaj powinna się pojawić na górze ekranu. Przyjrzyjmy się teraz, jak okazywanie nadmiernej zazdrości działa w praktyce. Wyobraźmy sobie parę, Jacka i Monikę, w której to Jacek jest mocno zazdrosny o swoją kobietę. Na początku ich relacji wszystko było ok. Problemy z zazdrością pojawiły się dopiero wtedy, kiedy Monika zmieniła pracę i okazało się, że większość jej zespołu to mężczyźni, z którymi Monika chcąc nie chcąc musiała mieć kontakt, czasami także po godzinach swojej pracy. I to właśnie po jednym z takich telefonów po pracy, kiedy Monika niby to służbowo przez pół godziny rozmawiała ze swoim kolegą i przy okazji często się śmiała, Jacek zrobił się bardzo podejrzliwy i w nerwach kazał się tłumaczyć Monice, kto to był i skąd w ogóle takie rozmowy. Niestety takie sytuacje się powtarzały i Jacek wpadał w złość albo obrażał się za każdym razem, kiedy, kiedy coś takiego się działo, dlatego Monika zaczęła się ukrywać z tymi rozmowami, a nawet wprost kłamać, że nie rozmawia już z tym kolegą. No tylko że w końcu Jacek przyłapał ją na tym kłamstwie i wtedy dopiero rozpętała się prawdziwa burza, po której wybuchła już ogromna wrogość i do tego Jacek był jeszcze bardziej podejrzliwy. I teraz przyjrzyjmy się temu, co się tutaj wydarzyło i co można byłoby zrobić lepiej w takiej sytuacji. Zacznijmy od tego, że Monika może tutaj odegrać bardzo dużą rolę i powinna dawać Jackowi jak największe poczucie bezpieczeństwa. W takiej sytuacji to właśnie Jacek, mimo całej tej swojej wrogiej postawy, potrzebuje bardzo dużo ciepła i bardzo dużo miłości. No i do tego Monika powinna na wszelkie możliwe sposoby pokazać mu, że ten kolega naprawdę jest tylko kolegą i Jacek nie ma o co być zazdrosny. Niestety Jacek oczywiście nie ułatwia Monice tej sprawy. To, że on czuje zazdrość i okazuje to w taki bardzo negatywny sposób, sprawia, że no, mocno odpycha od siebie swoją, tą swoją Monikę. Jeśli do tego po stronie Jacka pojawiają się jakieś żądania czy wręcz zakazy, to będzie dodatkowo mocno łamał równowagę zaangażowania. Niestety nie da się nikogo upilnować na siłę. Jeśli Monika sama nie będzie chciała być z Jackiem, to on nie zatrzyma jej żadnymi zakazami. W zasadzie jest dokładnie odwrotnie. Im więcej zazdrości Jacek będzie okazywał, tym bardziej ją będzie od siebie odpychał. A im mniej Monice zależy na Jacku, tym większe są szanse na to, że ona naprawdę rozpocznie jakiś romans. Dlatego okazywanie zazdrości to trochę taka samospełniająca się przepowiednia. Gdyby ten kolega naprawdę mocno podobał się Monice i był takim realnym zagrożeniem, to im więcej zazdrości Jacek będzie okazywał, tym bardziej popycha Monikę właśnie w kierunku tego atrakcyjnego kolegi. I może nam się to nie podobać, ale tak to właśnie działa. Okazywanie zazdrości w negatywny sposób to pokazywanie swojej desperacji. To komunikat w stylu: Mam gdzieś, czy ty chcesz ze mną być, ja chcę być z tobą, ja chcę cię zatrzymać za wszelką cenę i kropka. Teraz to, że czujesz jakieś ukłucie zazdrości, nie oznacza, że natychmiast musisz przelewać to na swojego partnera i pokazywać, jak bardzo cię to boli. Dlatego nie warto okazywać zazdrości impulsywnie, na zasadzie czuję zazdrość, to od razu mam pretensje do partnera. Nie rób tak. Zatrzymaj się. Spróbuj sam sobie z tym poradzić i zastanów się, czy w ogóle jest sens o tym mówić partnerowi. Z drugiej strony, kiedy czujesz w sobie zazdrość, to też nie musisz tego tak totalnie ukrywać. Możesz powiedzieć swojemu partnerowi o tym, co czujesz, ale nie rób tego w taki impulsywny, wrogi sposób. Kiedy nie będziesz budził tej wrogości, tylko powiesz wszystko na spokojnie, to masz dużo większe szanse na to, że partner w ogóle cię usłyszy i faktycznie pomoże ci poczuć się dużo bardziej bezpiecznie. Natomiast jeśli czujesz, że w twoim związku jest jakieś realne zagrożenie ze strony osoby trzeciej, to nie ma sensu ani okazywać zazdrości, ani nawet łagodnie prosić o zmiany, bo pewnie żadne z tych działań i tak nic nie da. Tym bardziej nie ma sensu stawiać ultimatum. To jest totalnie nieskuteczne i działa tak samo odpychająco jak zazdrość. Bo komunikat w stylu wybieraj albo ja, albo on sugeruje, że ja już wybrałem, ja jestem dostępny i w każdej chwili znowu przyjmę cię z powrotem, bez względu na to, co ty zrobiłeś. Decyzja należy do ciebie, a to jest bardzo nieatrakcyjny komunikat. I w takiej sytuacji jak najszybciej trzeba stać się dużo większym wyzwaniem dla twojego partnera, no i mocno wpłynąć na jego emocje. I dokładny plan działania o tym, jak zachować się w takiej sytuacji, opisuję w kursie Pokonaj kryzys w związku. Link do tego kursu znajdziesz w opisie tego filmu. I w tym materiale opisuję, jak reagować na praktycznie wszystkie możliwe kryzysowe sytuacje, jakie mogą zdarzać się w związkach. I jest to absolutnie obowiązkowy materiał, jeśli już teraz czujesz, że twój związek jest w kryzysie. Natomiast warto się z nim zapoznać także wtedy, kiedy teraz w twoim związku wszystko jest ok, żeby w razie wystąpienia takiej nagłej sytuacji nie reagować impulsywnie, tylko być przygotowanym i wiedzieć, jak najlepiej się zachować. Dlatego kliknij teraz już w link z opisu i zobacz więcej szczegółów. A jeśli chcesz uniknąć kryzysu w pierwszej kolejności, to polecam Ci moje szkolenie sześć błędów, które łamią równowagę zaangażowania, bo dzisiaj w takim dużym skrócie, telegraficznym skrócie omówiliśmy tylko jeden z nich. I link do tego materiału również znajdziesz w opisie. A na teraz to już wszystko. Do następnego razu. Robert Marchel.